Księga Izajasza, rozdział 16. Poślijcie baranki, władcy ziemi, od sela aż do pustyni, do góry, córki Syjonu, bo inaczej jak ptak wędrowny i z gniazda wypłoszony będą córki moabu przy brodach Arnonu. Narać się, rozstrzygnij sprawę, rozłóż swój cień w pełne południe, jak w nocy, ukryj wygnańców, nie wydawaj, tułacza. Niech mieszkają u ciebie moi wygnańcy, Moabie. Bądź ich schronieniem przed grabieżcą. Ustannie bowiem gnębiciel przeminie grabieżca, a ciemiężca zostanie zgładzony z ziemi. I tron będzie utwierdzony dzięki miłosierdziu. Zasiądzie na nim wprawdzie, w przybytku Dawida, ten, który będzie sądził i dbał o prawo i niezłącznie wymierzy sprawiedliwość. Słyszeliśmy o pysze Moabu, że jest bardzo pyszny. O jego zuchwałości, wyniosłości i gniewie, lecz jego zamiary nie dojdą do skutku. Dlatego Moab będzie zawodzić nad Moabem, wszyscy będą zawodzić. Nad gruntami miasta Kir-Hareset będą wzdychać, mówiąc, już są zniszczone. Spustoszone są bowiem pola Hezbonu i winorośl Sibmy. Władcy narodów stratowali najwyborniejsze jej latorośle, które sięgały aż do Jazer, a Szerzyły się na pustyni. Jej latorośle rozłożyły się i przeszły morze. Dlatego jak opłakują jazer, będą opłakiwał winorośl sybmy Zroszą cię swymi łzami herzbonie i Eleale, bo na twój letni owoc i na twoje żniwo padł okrzyk wojenny. Znikło wesele i znika radość z urodzajnego pola. W winnicach nie będzie śpiewania ani okrzyku, nie będzie się tłoczyć wina w tłoczniach. Powstrzymałem okrzyki, dlatego moje wnętrze będzie jęczeć nad Moabem jak Harfa, a moje serce nad Kirchares. I stanie się, gdy się okaże, że Moab się męczył na Wyżynie, że wejdzie on do swojej świątyni, aby się modlić, ale nie przemoże. To jest słowo, które pan niegdyś powiedział o Moabie, ale teraz pan powiedział. Po trzech latach, liczonych jak lata najemnika, chwała Moabu zostanie wzgardzona wraz z całym jego wielkim tłumem, a jego resztka będzie bardzo mała i bezsilna.